Czy chciałbyś zaserwować swoim bliskim nie tylko pyszny, ale i doskonale podany posiłek? Sałatka, kanapki, a może warzywa lub świeże owoce? Już nie musisz spędzać wiele czasu w kuchni, aby dokładnie obrać i pokroić warzywa. Od teraz te wszystkie noże nie będą Ci potrzebne. Mamy dla Ciebie innowacyjne, wielofunkcyjne narzędzie, dzięki któremu z łatwością przygotujecie wspaniałe dania w mgnieniu oka. Przedstawiamy obieraczkę Triple Slicer. To niezastąpiony pomocnik w Twojej kuchni. Posiada aż trzy obrotowe ostrza, dzięki którym Twoje potrawy będą wyglądały niesamowicie. Od teraz możesz obierać, ciąć, kroić w plasterki, trzeć, szatkować i o wiele, wiele więcej. A wszystko to dzięki jednemu przyrządowi. Wystarczy wybrać odpowiednie ostrze i możesz zabierać się do pracy. Grube lub cienkie plasterki, paseczki, a może słupki. Od teraz możesz bezpiecznie pokroić wszystkie składniki i to zaledwie w kilka sekund. Tak działa tylko Triple Slicer. Ale to nie wszystko, tylko teraz dodatkowo otrzymasz także dwuczęściowy zestaw do ozdabiania dań, a to wszystko w atrakcyjnej cenie. Już za chwilę dzięki wbudowanej minikamerze zobaczysz, z jaką precyzją tniemy i obieramy warzywa. Niesamowite! Ta potrójna obieraczka jest absolutnie niezbędna w każdej kuchni. Jest z nami w studio prawdziwy specjalista od gotowania, który pokaże Wam, jak działa Triple Slicer.
Herzlich willkommen in unserem Küchenstudio.
Witajcie, podejdźcie bliżej, a zobaczycie coś niezwykłego.
Kommen Sie näher, denn jetzt gibt's was richtig Spannendes.
Pepi, co nam dzisiaj przyniosłeś?
Peppi, was hast du uns heute mitgebracht?
Ich habe heute eine Weltneuheit für Sie, meine Damen und Herren, den LIVINGTON Triple Slicer.
Mam tu fantastyczny mały przyrząd, bez którego nie wyobrażam już sobie pracy w kuchni.
Dieses Gerät kann Ihr Leben in der Küche entscheidend verändern.
Jestem pewien, że nasi widzowie również go pokochają.
Das ist ein Multifunktionsgerät, mit dem Sie alles machen können.
To wielofunkcyjne narzędzie, dzięki któremu z łatwością przygotujecie wspaniałe dania w parę chwil.
Schälen oder schneiden mit einer eisenlöt gehärteten Zackenklinge. Ein Gelee-Schneider, der fantastische schöne Streifen schneidet.
Przy pomocy ząbkowanego ostrza obierzecie lub potniecie warzywa.
Und eine wunderbare Keramikklinge, mit der Sie dick oder dünn schneiden können.
Tu mamy drugie ostrze do cięcia w słupki oraz trzecie ostrze ceramiczne, które pozwala na uzyskanie cienkich lub grubych plasterków.
Eingebettet in einen Edelstahlkörper mit einem Steuerrad, wo Sie ganz genau einstellen, was Sie gerade machen wollen, und ausgestattet mit einem wunderbaren Griff für Links- oder Rechtshänder geeignet.
Wszystkie wykonane są ze stali nierdzewnej i wyposażone w mechanizm obrotowy, którym wybieramy odpowiednie ostrze.
Der, meine Damen und Herren, besteht aus zwei Komponenten.
Rączka jest wyprofilowana w taki sposób, że nadaje się zarówno dla prawo, jak i leworęcznych.
Steinhart, damit er den Korpus hält, und unten butterweich, damit er schön in der Hand liegt, Silikonkautschuk. Bitte aufpassen.
A teraz najlepsze, spójrzcie, obiera w dwóch kierunkach.
Sie heben hier hinten einfach hoch, ziehen einmal runter, da glaubt man, da ist nichts passiert, aber Schergriff drinnen, die erste Schale ist weg.
Przeciągamy w dół i co? Zobaczcie, obraliśmy kawałek skórki za pierwszym razem.
Und wenn Sie zurückschälen, dann ist gleich die zweite Schale weg.
A teraz przeciągamy znowu i urządzenie pracuje także w drugą stronę.
Das heißt, in Zukunft schälen Sie zum ersten Mal appetitlich sauber in Form wie wir Durchgang. Ob Sie schnell oder ob Sie langsam schälen, ob Sie vielleicht die erste Hälfte unten schälen, ja, und dann umdrehen und die zweite Hälfte schälen.
Dzięki temu obieranie staje się nie tylko prostsze, ale i szybsze.
Das bleibt Ihnen überlassen, meine Damen und Herren.
Z takim narzędziem nie będą Wam już potrzebne żadne inne gadżety kuchenne.
Wenn Sie dieses Gerät zu Hause haben, brauchen Sie keine anderen Küchengeräte, keinen Strom, keine Batterie, keine Folgekosten.
Po prostu obierasz i tniesz jak chcesz. Odwracamy obieraczkę i u góry widzimy ostrze ząbkowane.
Einfach nur schälen, schneiden nach Herzenslust und Laune.
Teraz, drogie panie i panowie, zobaczycie, jak można błyskawicznie zrobić chipsy ziemniaczane.
Sie drehen den Triple Slicer einmal um, jetzt haben Sie die Zackenklinge oben und jetzt schaut's her, meine Damen und Herren. So schneiden wir korrekte Chips im Handumdrehen, ohne Geschicklichkeit, ohne Hansaplast, weil der Schäler ist nur dann gefährlich, wenn er nicht gut schneidet, weil dann müssen Sie drücken, dann müssen Sie Angst haben um die Finger.
Nie trzeba być profesjonalistą czy posiadać w domu specjalnego urządzenia do krojenia. Koniec także z pokaleczonymi palcami. Nasz produkt jest w stu procentach bezpieczny i pozwoli Wam uzyskać znakomity efekt.
Schauen Sie mal her, da ist alles glatt oben und andere wunderschön, gleichmäßig, sauber
Tylko spójrzcie.
Plasterki są równe i cieniutkie, a teraz jednym drobnym ruchem nadgarstka możemy zmienić przyrząd w nóż do cięcia w słupki.
Jetzt mit einem einzigen Hand. Ja, einmal zack, habe ich einen Striemenschneider. Jetzt nehme ich gleich eine Gurke. Und es ist keine künstlerische Begabung dabei.
Weźmy ogórka. Tu również nie są nam potrzebne żadne artystyczne uzdolnienia.
Sie ziehen einfach runter. Schauen Sie sich das einmal an. Jetzt habe ich umgestellt auf Streifen.
Wystarczy pociągnąć w dół, aby uzyskać paseczki tak piękne jak te.
Meine Damen und Herren, so schöne Streifen konnten Sie noch nie schneiden.
Żadne inne urządzenie do cięcia wam tego nie zagwarantuje.
Weil keine Maschine können Sie so lang schneiden. Sie können immer nur kurze Streifen schneiden oder mit dem Messer.
Takie efekty można osiągnąć tylko z Triple Slicer.
Aber hier, meine Damen und Herren, schauen Sie her, ein Gurkensalat.
I gotowe.
Einmal komplett anders geschnitten.
Ogórkowe spaghetti na talerzu.
Ich zeige Ihnen jetzt, wie Sie zum ersten Mal einen Rettich mit sechzig Zentimeter Länge, sechzig Zentimeter lange Streifen schneiden können.
Spójrzcie teraz na tę ogromną sześćdziesięciocentymetrową rzodkiew. Pokażę wam, że nasza obieraczka poradzi sobie nawet z tak dużym warzywem.
Oben ansetzen, runterziehen.
Pokroimy ją w paseczki.
Sie brauchen bitte keine Geschicklichkeit.
Zacznijmy od góry.
So lange wie das Gemüse, so lange kommen auch die Streifen.
Wszystkie będą takiej samej długości. Tak obrane warzywa mogą być nie tylko składnikiem sałatek, ale także cudowną dekoracją talerza.
Das ist doch wirklich super. Und ich sage, wenn man sowas zu Hause schneiden kann, dann wird man das auch natürlich verwenden.
Sprawią, że danie będzie wyglądało apetycznie i z pewnością zrobi wrażenie na twoich gościach.
Weil bitte haben Sie Ihre Familie, Ihre Verwandten, Ihre Kinder so begeistern können mit
Już teraz możesz nadać swoim potrawom nową jakość.
Brauchen wir echt nichts anderes mehr. Also rufen Sie bitte jetzt an und holen Sie sich Ihren Triple Slicer nach Hause.
Przygotuj fantastyczne dania w kilka chwil przy pomocy tego jedynego narzędzia. Od dziś możesz bezpiecznie pokroić składniki. I to zaledwie w ciągu kilku sekund.
Wystarczy wybrać odpowiednie ostrze i możesz zabierać się do pracy. Te ząbkowane idealnie sprawdzi się do obierania i krojenia. Kolejne służy do cięcia w słupki. Pozwoli Ci przyrządzić fantastycznie wyglądające sałatki w ciągu paru sekund. A ceramiczne pokroi warzywa w cienkie lub grube paski. Od dzisiaj możesz obierać, ciąć, kroić w plasterki, trzeć, szatkować i o wiele, wiele więcej. A wszystko to dzięki jednemu przyrządowi. Grube i cienkie plasterki, paseczki i doskonałe słupki. Zajmie Ci to kilka sekund. Nawet doświadczony szef kuchni nie zrobiłby tego szybciej niż Ty. Nie ma znaczenia, czy jesteś prawo czy leworęczny. Triple Slicer pokroi wszystko za Ciebie. Nie przegap okazji, jeśli złożysz zamówienie już dziś, dodatkowo otrzymasz praktyczny nóż do rozcinania owoców. Dzięki niemu wykonasz perfekcyjne dekoracje owocowe i warzywne, które wzbogacą Twoje potrawy. Ale to jeszcze nie wszystko. Do Twojego zamówienia dołączymy również fantastyczny nóż do dekorowania cytrusów. Dzięki niemu możesz tworzyć niesamowite przybrania, którymi zachwycisz swoich przyjaciół, rodzinę i gości. Ten rewelacyjny zestaw będzie Twój już za chwilę w nieprawdopodobnie niskiej cenie.